Ty, a to jest hybryda?
Tak, to jest hybryda.
To wygląda, jakby było pod wodą parę lat.
Będą dymy.
Pas.
Będą dymy? Już dymów oczekujesz?
Dymy będą.
Zobaczcie widzowie, dzisiaj Oplem przyjechałem, kurde.
Nie nagrywaj mi auta.
Team Jagermeister.
Brudne jest. Brudne auto, nagrywaj mi. Siemano.
O, <laughs> tu nie trafiłeś.
Elo.
Ty, a tam, tutaj widzę taki setup jest, a w środku tam coś ciekawego ja widziałem.
Oponki?
No, że tutaj ma, zobaczcie widzowie. Tu se opony na zimę wozisz, tak?
Tak, tak. No słuchaj, sezon zimowy to zmieniłem oponki, nie?
<laughs>
Nie, wansiki tam wystawiałem na naszej grupie, bo jednak troszeczkę dla mnie za ciężkie, troszeczkę psuły mi wygląd.
Z wansami różowymi?
Tak, tak. Delikatnie mi to psuło, wiesz co, jakoś biło mnie to w oczy.
No tutaj nie wiem, to średnio mogło pasować.
No miałem jeszcze przecież na jednym z odcinków.
No nawet nie pamiętam, ty kolorowy chłopak jesteś, zobaczcie, ten też nagrywa, przyjeżdża.
Elo.
Będziemy na relacji?
Nic nie słyszę, czekaj.
<laughs> Będziemy na relacji u Krzychu B M X na Instagramie?
Ta, będziecie. Trzeba rozwijać Instagrama powoli, bo mi a, a zasięgi spierdalają.
No spadają followy, ale spoko, mi też, także co się z wami dzieje, widzowie? Tutaj klikacie, klikacie, wchodzicie, followujecie, zobaczcie, tu gościu też kamera, jeszcze nie akcja, ale...
Nie wiem, ja... Ja od dwóch lat mam cały czas tysiąc siedemset followersów, mnie to tam już nie robi.
No bo co, bo już turasów nie dokupisz, nie?
A, już nie, już nie kupię.
Eee, skończyło się Eldorado. No a co tu masz? GoPro dziesięć, słuchajcie.
Dziesiątka, no. Dziesiątka.
Będzie P O V ze streetów. No dobra, tylko jakie te streety w tym Stargardzie, bo widzicie, trochę mokro jest, wilgotno. Krawężników nie będziemy atakować, no bo nam się nie chce. Ale przy, pojeździmy po mieście, coś popróbujemy, nie?
No, będą dymy.
Pas.
Będą dymy? Już dymów oczekujesz?
Dymy będą.
Nie, no ja dymów nie oczekuję. Co tam z pierwszej? Bar spin rozgrzeweczka, tak? Cyk, pyk. O, no, no, no. O, za, za trzecim razem. <laughs>
Ale brzydal.
Dobra, ja też.
Ty też tak zrobisz? Nauczyłeś się?
Nie.
No, no za fajnie by było.
Tu umiesz bar spin?
Ale on zrobi, patrz, korbami. Pa, ja wiedziałem, co on zrobi. <laughs>
Ja tu mam pięć i pół bara narzuconego.
Ja pierdzielę. No dobra, świry, ja widzę, że tu buzujecie, to może coś pojeździmy dzisiaj.
Ja to zrobię.
Można.
Jest jakaś szansa, widzowie, bo ja powiem szczerze... Ile dzisiaj stopni?
pięć i pół. Patrz zapkę.
Zobacz, przez apkę sprawdzę, ile ciśnienia. <laughs> pięć i pół stopnia, tak? Czy <laughs> pięć i pół bara?
Tu i tu.
Odblokował nosem, no, cyk, pyk.
Nie migała mi telefon. Rękawiczka.
E, to już, to znaczy, że zaczyna się zima już, nie?
Albo rękawiczki nie te, to trzeba by takie specjalne. Jeden paluch zazwyczaj działa, żeby do obsługi.
Kupi. No co ty? Trzeba takie gumowe kupić.
No co ty?
<laughs> Tak.
Skórzane? Takie mafijne.
No jak? Ale działa. Godzina trzynasta czterdzieści cztery.
Ty powietrze w Oplu ucieka.
Pokaż godzinę. O.
To diesel.
iPhone trzynaście Pro.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, algorytm to lubi, słuchaj. To od razu jest więcej kasy z każdego wyświetlenia, nie?
Tak.
Ty, mam ten, mamy auto.
To jest, to jest śmieszne. Gadasz o kasie na odcinkach, nie?
No.
I normalnie ci daje lepsze zarobki z reklam. Ja to, ja, to jest...
Przypomnieć tobie, za ile mamy tu i na telefon i z jakiej firmy?
Nie, bo mi ta firma za to nie zapłaciła, słuchajcie.
O, czekaj, czekaj, patrz.
Ty, a to jest hybryda?
Tak, to jest hybryda.
<laughs> Widzę, jak okopcona. Aż lampę kopciło na czarno, słuchaj, z, wy, z wydechu.
Zobacz sobie rurę, zobacz sobie rurę. To jest ogólnie chrom. Patrz na to.
Rura, człowiek, rochrom tu był.
Patrz.
<laughs> Paluchem. <laughs>
Simba!
O nie. <laughs> O nie.
Nie miałem czasu, by ogarnąć auto. Zapracowany jestem.
No, ale powiem tak, jak na Opla jest okej.
O, dzięki, dzięki, dzięki.
<laughs>
Dobra, lecimy.
Dobra, trzeba wsiąść na rower w końcu. Dawaj w lewo. Willy man, człowieku. O, zrobili tutaj taką kostkę. <laughs> Zbampowało hopa. No, widzowie, kto kojarzy to miejsce? Trochę się zmieniło, co? Od naszej ostatniej wizyty. Niegdyś jeździliśmy tutaj, to były takie bardzo niekomfortowe bęki. O, dokładnie w tych miejscach tutaj, o. No tam na tym podjeździe jakiś kiedyś vlogasek był, ale to nic specjalnego, nie? No ładnie wygląda to boisko, w końcu Starogólniak doczekał się tutaj czegoś, nie?
Drillowczyk.
Co, Anglia powiedziała?
Patrzcie widzowie, Krzychu robi normalnie <laughs> akcję w stylu Bartek Tabor Edit jeden. Ja wiem, z czego tu była inspiracja czerpana, ja to wiem. Cyk, pyk, zoba, zoba, jaki styl. Zoba go, oj, cieszynka wjechaj, teraz bar spina rzucasz. Jeszcze bar spin, człowieku, pierwszy bar spin w twoim życiu, dawaj, zakręć to. Zakręć to na flow. Zrobisz to. Rzuć kierę. Dobrze, <laughs> dobrze, dobrze, tu jest miękko, ty mógłbyś tu pokatać, chłopie.
Nope.
O, jaki wariat! <laughs> I dojechał. Kiedy wychodzisz na rower, ale oczywiście dwóch twoich kompanów musi serwisować rowery. <laughs>
Korby, co?
Ale ja w sumie nic nie mówię, bo jak skończymy jeździć, to wracamy serwisować Subaru. <laughs> Uważaj, uważaj, nie uwal tego. Kurde, chłopie, jak zaworek upitolisz. <laughs> Czekaj, one eighty spróbujemy. Opsa.
Zobacz ten sproket.
Co się stało? Rozwaliłeś sproket?
Nie, zobacz. Od góry.
<laughs> Kurwa, wyleciała, człowieku. No. <laughs>
Dobra, Tolek tu mieszka przecież niedaleko. Nie, no nie wbijesz tak.
Ja. To jak, dlaczego ty nie masz śruby tu z boku?
Bo jest gwint rozpieprzony tam.
Dobra, murek walnie, będzie jeździć.
Ale co się stało? Właśnie, bo ty ostatnio byliście u mnie te korby zamontować.
No, no i to są inne te korby.
No tak, ale co, one miały tu oś uwaloną?
No. One mają oś uwaloną. Będę musiał wykręcić w pracy i kupić nową oś.
Zobaczcie go. Zobaczcie, kto nas zawitał tutaj. Tolek pomógł, tutaj klucz przyniósł, bo to oczywiście wieczny serwis. Ale patrzcie, jaki on jest, jaki on jest odpicowany, człowieku. Vans, Vans, Vans. I co, spodnie też? Co to jest? Spodnie co to jest?
Nie, to Carhartt.
Yeah, yeah.
Kur...
Chłop, zobaczcie, jaki drip.
Co stało się?
Co tu się dzieje, człowieku?
Yy, korba wyleciała. Ale patrz.
No. No, bardzo, Polarek, kurde, no klasa, klasa. Ty, ja się coś śmiałem z Opla na początku odcinka.
Tak.
A zobacz tutaj, Cyzy, co się dzieje.
To się zmyje pod wodą.
Ja, to wygląda, jakby było pod wodą parę lat. <laughs> Jakby człowieku wyłowił to z magnesu z rzeki.
Nad morzem miesiąc.
Ja, ja pierdyla, i dalej tym gorzej, człowieku.
O tym nie pomyślałem.
Nie no, to się zmyje.
Zmyje się, ty.
Odrdzewiaczem poleci.
To nie są zęby, człowieku.
Jo. Jakbyś to zrobił.
Chyba jest ślisko, wam powiem, ale no co, no. Trzeba poćwiczyć, popróbować. Ja nie jestem masterem tej sztuczki, ale wiem, kto byłby, gdyby tu dziś z nami był. <laughs> Igor Jagła, to dla ciebie. Igor Jagła, to dla ciebie. Zostaw łapeczkę w górę, jeśli się podobało. Yo.
Jo.
Jaki następny spot, panowie?
Dom.
Ja miałem jakąś rurę zahaczył.
Tam był cink na początku.
Yo, super. Chciałeś rurę, masz rurę.
Ja boy!
<laughs> Tu pegami nie wska...
Yo!
To co, do następnego. Dawaj znać, Krzychu, jakbyś chciał wyjść. Może jeszcze pogoda nam dopisze.
Jeszcze chyba jutro może.
Jeszcze, nie? <laughs> Dobra, widzowie, kończymy. Jedziemy do mnie, bo musimy tutaj dokończyć mocowanie maski, bo sam bym sobie nie poradził jednak. Tutaj potrzeba pary, dodatkowej pary rąk, jak nie jeszcze trzeciej. Ale dobra, mam nadzieję, że się po, coś się uda zaradzić. Jeśli, jeśli się uda, to na pewno zobaczycie z tego odcineczek, także czekajcie na update'ik Subaru, już niebawem wleci. Tymczasem przypominam wam o zostawianiu subskrypcji, pisaniu komentarzy, klikaniu łapeczek w górę, aby lepiej pozycjonować filmy i pchać dalej kanał. Trzymajcie się.
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że Na mordę kuda. To ja i moja grupa idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.